Siemaneczko widzowie, z tej strony Tymek P. Dzisiaj obiecałem wam, że będą walki na Safari World. Właśnie dzisiaj je zorganizujemy. Co się zmieni? Widzę, sobie zbudowałem domek, to jest niewiarygodne. Jak widzicie, domki z tej perspektywy są takie ładniejsze. Jeszcze widzowie, dajcie łapkę w górę <clears throat> i subskrypcję. Jeszcze widzowie, o, zróbmy tak, jak będą 3 łapki w górę, to od razu wlatuje kolejny odcinek z Minecrafta, ale jak widzieliście, będzie trailer nowe nutę. Po wrzuceniu tego filmu zacznę w ogóle ten, jak to się nazywało, już go opublikowywać, bo już nutę wrzucę za 2 dni, to jest niewiarygodne. Mam nadzieję, że widzowie, ale też odsłonię do was twarz, bo może zapomnieliście, jak już moja twarz wygląda, więc widzowie, możecie serio zapomnieć, więc widzowie, my sobie tutaj będziemy lecieć, jak widzicie, mamy tutaj jakiegoś pierwszego skurczybyka, a masz, a masz. Ale się nie zachowuje do nas agresywnie, więc widzowie, pierwszy pojedynek Tiger versus Lion. A jeszcze widzowie, musimy sprawdzić agresywność ich. Zobaczymy, który z nich najbardziej napada na ofiarę. Wezmę sobie tego jakiegoś dziwnego stwora, bo się nazywają po angielsku. To zamknę tutaj. Jest agresywność tygrysa. Kurczę, tygrys reaguje taki dużo agresywny. O kurczę. On ma strategię. Ale trochę buduje w tą gazelę. Więc widzowie, czekajcie, chyba już ją zabiję. Nie, ile ta gazela ma żyć? Ile ona ma żyć? Znaczy teraz się na mnie gapi. O. Kurczę. Okej, zabił ją. To teraz, tygrys, ty możesz... Czekajcie, <laughs> widzowie, zobaczcie to. Jak pokonać tego tygrysa? Czemu ma mięso świni? Nie, czego nie potrzebujemy? Duży. Kurczę, lew tak bardziej, mniej agresywnie nastawia. Ale chyba ma więcej siły, bo tygrys to powiedzmy jakieś 6 hitów tej gazeli. To jest chyba czwarty hit lwa. Piąty hit. Szósty hit. Siódmy hit, czyli tygrys jest silniejszy od lwa. Teraz, który z tych zawodników?
Ej, a spróbujmy teraz, widzowie, przetestować tygrysa, znaczy lwa na słoniu. Nie, nie atakuje słonia. Widzowie, poczekajcie jeszcze na chwilę. Widzowie, lwy niestety nie atakują słonia, więc sprawdźmy szybkość, więc widzowie, szybkość lwa. Zrespię mu jakąś ofiarę. Szybko biega. Dobra. Tak wyglądało mi na 36 km. Widzowie. Dobra. Tygrys. Tygrys wolniej biega. Teraz chyba wiem. Lew. Czekajcie, widzę teraz rozmiar. Lew ma taki rozmiar. Jest... Kurczę. Muszę ich pozabijać. Tygrys wygląda na... Nie, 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 nie. Widzę, czekaj, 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 czekaj. Lew jest większy od tygrysa. Czyli lew... Czyli lew, widzowie, prowadzi już dwoma punktami. IQ chyba ma... Nie wiem, oni dwoje mają. Bada IQ, dobra, to widzowie możemy zaczynać. Tygrys w tym... O nie. Okej, zaczyna się fight! Tygrys na razie zaatakował jako pierwszy lwa. Lew stara się, nie wiem, co ty robisz? Ty, lew, bo ty zaraz przegrasz. No i niestety tygrys wygrał. Więc widzę, zbieram sobie to mięcho. Więc widzowie, teraz będzie walił z cheetą. Zobaczymy, z cheetą. Cheetah jest o wiele szybsza od tygrysa. Na razie tygrys wygrywa jednym ciosem. Coś... O kurczę. Widzowie, zobaczmy, jak ta walka się potoczy. Zobaczymy, kto zgarnie puchar. Puchar. Na razie tygrys wygrywa. Tygrys, nie! Ty ma wyrąbane. Muszę cię... Przepraszam, widzę, coś nie liczyło. O kur... Co? Wystarczył jeden hit, żeby ją pokonać. Więc cheaty już nie ma. Lwa też nie ma. Teraz będzie musiał sobie poradzić z jakimś Ibernysem.
One nie mają szans z tygrysem. No to widzowie, ten jakiś dziwny i byrny został. No teraz zespię mu jakąś Florian. Teraz zobaczymy, który z nich jest najsilniejszy. Widzowie, na razie... Co? Ten maluch jest taki dobry? Teraz widzowie będzie musiał walczyć z hieną. O nie, ty nie. Widzę, zobaczymy. Co? Aha. Nie widzowie, teraz może zróbmy na nowo Tigera i znowu będzie musiał z nim walczyć, tym maluchem. No, on go zabija. Dobra, widzowie. Na razie ten maluch przegrywa z tygrysem. No co? Jakim co? Nie no, widzowie. Ten maluch jest za silny. Widzowie, zobaczymy, jak to będzie. No dawaj wy... Kurde. To jest głupi. Ty mały gnojku. A masz. Ile ma serc? Mądrzy mordę. Widzowie, tygrys... Nie. Kur. Ich się nie da pokonać. Tygrys ma łatwiej. No kurde, nie chcę tych małych gnojków. Nie no, dawaj! No kurde. Zabij go, zabij go! Dobrze, zabij go. Kurde, nie! Denerwujesz mnie, lamusie mały, ty gnojku jeden. Kurczę, on go zaraz zabije. Wystarczy jeszcze jeden hit. Dobrze, widzowie, tygrys go pokonał. Znaczy, wiem, że to mu pomogłem, więc widzowie, teraz będzie musiał walczyć z tym Floriada. Kurczę. Ta Floriada chyba ma mniej obrażeń zadaje. Kurczę, ale walka. Głównym finałem będzie lew z tygrysem. Znaczy już to już było, kurczę. Słoń.
Kurde. Ty durna Floriano. Znaczy nie, widzowie, to już... Was nie... Teraz widzowie będzie trzy, będą trzy, będzie ich trzech. Dobra. Teraz widzowie zobaczymy, który z nich jest najsilniejszy. Jeśli chcecie wiedzieć, kto jest najsilniejszy, jeśli w ogóle chcecie zobaczyć, kto będzie najsilniejszy ze wszystkich tych zwierząt, to oglądajcie ten filmik do końca. A to jest pantera! Lew pokonany jest. Chyba, o nie, ta cheetah zaraz wygra. No, naparzaj. Aha, bo może ten tygrys już se powalczył z... Nie. Widzowie, nie, nie, nie. Jak się dziwnie naparzają. Widzowie, widzicie to? Kurczę, ej, ta cheetah zaraz przegra. Dobra. O kur... Widzowie. Jeszcze zobaczmy, czy serio to jest... Aha. No widzowie, chyba tak lew bardziej woli jeść. Kurde, ty mały gnojku. A jakby... No a teraz patrzymy serio na ich siłę. No dobra, widzowie, to chyba lew wygrał. Widzowie, lew wygrał, a ja idę się przespać. To jest niewiarygodne, że... Czekajcie, widzowie, bo ten lew jest nadal na ringu. Co się stało? Ej. Aha, to jest jakieś dziwne są te zdjęcia, ale powieszę. Więc widzowie, tak wiemy, że lew wygrał, tygrys był drugi, ten gnojek mały był trzeci. Więc widzowie... Epity jakieś. Więc widzowie, tak naprawdę wiemy, że już lew wygrał, czy tygrys, może zobaczymy wielki finał tych wszystkich zwierząt. A ja widzowie dziękuję wam za oglądanie tego odcinka i nara. Puu!